Wulkan Agung, 3142 metry. Na Bali można uprawiać ryż do 3 razy w roku. Wystarczy tylko umiejętnie rozprowadzić wodę. Dostarczycielem wody są wzgórza i zbocza Agung. Tu tak woda spływa coraz niżej, coraz niżej na poletka. Ryż jest na różnych etapach wzrostu. Niemal w każdym miejscu na polach można spotkać ołtarzyki, by czcić bóstwa uprawy ryżu.
W takich wiatkach, chatkach na polu można schronić się przed deszczem, słońcem. Ewentualnie tutaj przebywa bydło, inne zwierzęta, kaczki. Wulkan Agung. Niestety jest trochę mglisto. Zresztą Indonezja to w większości czasu jest w lekkiej mgiełce. Rozsadnik ryżu. Trzeba iść po wodzie. W nocy padał znowu deszcz, więc jest mokro. Jeśli ma się sporo czasu i deszcz nie pada, to takie łazęgowanie po tych mokrych polach jest całkiem przyjemne. Tu płynie dość spory strumień. I teraz na drugą stronę muszę się przedostać. Musiałem wejść do wody. Na Bali uprawia się mnóstwo kwiatów do stroików, które poświęca się bóstwom. Każdy codziennie jakiemuś bóstwu składa ofiarę. Troszkę ryżu, jakieś ciasteczko, wodę, kawałek ciastka, kwiatek zawsze jest. No i dymiąca pałeczka. Teraz trochę lepszą drogą. Znaczy ścieżką, co za droga. Mokry jestem do pasa. Właśnie tutaj ten pan zrywa kwiatki, które uprawia. Stroik to trzeba położyć w domu, na motocyklu, na samochodzie, na polu, przy jakimś drzewie. Także tych kwiatów tu potrzeba sporo. Tu jest jeden, kawałek dalej następny ołtarzyk, tam dalej następny i tak każde poletko ma swoje bóstwo, które trzeba czcić.
A woda płynie, płynie i płynie. Wczoraj byłem w tej świątyni na wzgórzu. Spacerom wśród tarasów towarzyszy stale ten szum strumyków. Problem polega na tym, żeby się dostać tam na drugie poletka za tymi drzewami. Gdzie tu iść? Jak tam się przedostać? Gdybym nie miał sprzętu fotograficznego, to się nie przejmował, ale tu naprawdę można na 2-3 metry albo więcej zlecieć. Niby niedaleko, ale nie ma przejścia. Muszę zejść do tego gościa, który tam przewracał tą ziemię i spytać się o przejście. Jeszcze jedna próba, ale nieudana. Muszę jednak iść do tego gościa. Ogromna jest praca rolników na tą garść ryżu, żeby tak wyczyścić z zielska pole, które za tydzień, za dwa będzie też zielono wyglądało dookoła. To trzeba napracować się. Tu sprzętem się nie wiedzie, tu wszystko trzeba ręcznie.
Tarasy to nie jest konstrukcja betonowa, więc non-stop trzeba pilnować, żeby woda nie zeszła za szybko, nie rozmyła. Trzeba stale umacniać, non-stop trzeba być na polu i tego pilnować. Chwila, moment i taras jest rozmyty. Młody ryż ma wielu amatorów. Tutaj poletko papai, ale widać, że też mają za dużo wody w tym roku. Musiałem to wszystko obejść w koło. Tam ktoś coś robi silnikiem i robi wielki hałas. Tak, tutaj ludzie przebywają w czasie prac na polu. I wreszcie doszedłem do miejsca, skąd będę mógł się wydostać. Bo chodzę i chodzę i nie mogę się stąd wydostać. Ciężka jest praca rolników, farmerów na tych poletkach.
Ki bopang na.
Przygotowują sadzonki ryżu. Ile jest ciężkiej pracy na tą garść ryżu. A my nieraz tak z talerza lekką ręką wyrzucamy jedną, dwie łyżki, a czasem i więcej. Dziewczynka mnie wyprowadza, bo już mam dosyć tego chodzenia po tym mokrym polu ryżowym. Nie tylko mój hotel jest taki ładny, ale jest tu też kilka też pięknych innych hotelików, gdzie można się zatrzymać na kilka dni i wypocząć.
W Sideman jest wiele resortów i hotelików. Można wybierać, ale ceny w okresie letnim, dla nas letnim, czyli lipiec, sierpień, są wysokie. Teraz jest low season. Faceci przygotowują się do następnej kremacji, tyle się dowiedziałem. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro. No to jest impreza kosztowna. Zaangażowane jest w to wiele ludzi. Rodzina nie jest sama w stanie tego wykonać.
No bahasa
Ane ngoyong di Tegal sing jadi ambawane. Tamunya dereng mandus ken.
Anggap cara mesimpan mangkin. Ragane teng lah ATM. Anu biaya narik. Umpama kan ragane nginceng narik kan setiap narik.
Kan kena 5.000 nah. Ada ya link-link nempel di warung-warung ini kira kan nabung mereka apa BRI kena 5 kali.
Od dziewczyny dowiedziałem się, że to jest święto edukacji.
Yeah, edukasi.
Education. Czyli uczni i nauczycieli. Cały czas świętują ci ludzie.
Kanan
<laughs>
Awas kaki sayang, ada katik bajang ini, ini nih. Ya. Jangan diinjak ya, patah nanti ya.
Bu Jero, tadi jangan dulu dikit, Bu Jero.